Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii przychodzi jak zmartwychwstały i święty Tomasz mówi do niego: Pan mój i Bóg mój. Tomasz, który wcześniej nie uwierzył, dopóki nie zobaczył, który, który nie włożył palca do jego boku przebitego. Dzisiaj też obchodzimy Niedzielę Miłosierdzia Bożego i trwamy w oktawie Wielkanocy, abyśmy z odwagą każdego dnia wypowiadali słowa Pan mój i Bóg mój. Ten, który dla nas zawisł na krzyżu i trzeciego dnia zmartwychwstał. Ten, który z nami jest, ten, który nas kocha, który do końca nas umiłował. Pan mój i Bóg mój. Ten, który zawsze przy nas jest, który z radością do nas przychodzi i wlewa w nasze serca odwagę, radość, miłość i pokój. Ten, który zmartwychwstał, ten, który jest, ten, który jest z nami. Pan mój i Bóg mój.